Jaki dzisiaj e, zrobiła wynik pani Elu?
Nie wiem, nie, nie wiem.
Ale dobrze ci się płynęło, czy źle?
Tak.
Bardzo dobrze?
Tak.
A powiedz, jakim stylem płynęłaś?
Nie tak.
Grzbietem. Ty jesteś chyba mistrzynią w grzbiecie. Super. A czy pani Alicja jest zadowolona z dzisiejszego płynięcia?
Bardzo.
Wspaniale, bo ja też, bo ja kibicowałam bardzo pani Alicji i pani Elżbiecie. A pani Alicja dzisiaj czym płynęła?
E, Stochlałem i dwie grzbieta.
Tak. O, to wymagające konkurencje. Cześć Bartek.
Cześć.
Jak się masz?
Dobrze.
Dobrze spałeś?
No.
A powiedz mi, y, jedziesz teraz na y, zawody znowu?
No.
Czym dzisiaj będziesz pływał?
Sto motyl.
Stomotylem?
No, dzisiaj.
A powiedz mi, jaki jest twój ulubiony styl pływacki?
Wszystkie są.
Wszystkie?
No.
No nie, ale żabą też byś popłynął?
Też.
A, bo ty pływasz zmiennym.
No.
A w zmiennym ile jest, y, ile jest y, stylu, iloma styloma pływamy w zmiennym?
Cztery style.
Cztery style, dokładnie.
No.
I czym zaczynamy w zmiennym pływać?
Motylem.
A następnie?
Grzbiet.
A później?
Zaba.
A na końcu?
Kraul.
Okej. A najszybszy styl dla ciebie to który jest?
U mnie to grzbiet.
Grzbietem najszybciej pływasz, tak?
No.
Super. A myślisz, że dobrze ci dzisiaj pójdzie?
Tak myślę, że tak.
Ja też tak myślę, jak patrzę na ciebie. To życzę powodzenia. Co dzisiaj będziecie robić?
E, Będziemy pływać.
Jakim stylem?
E, Ja mam dzisiaj e, delfinem i kraulem jeszcze.
O, delfin i kraul to dzisiaj duże wyzwanie, duży wysiłek.
Mm, Trochę tak.
Ile metrów delfinem?
E, e, Sto?
Co u ciebie słychać z samego rana?
Wszystko w porządku, jestem wesoły.
A jak się spało?
Spało bardzo dobrze.
Wyspany jesteś, tak?
Wyspany jest moc.
Super. A powiedz mi, jakie wyzwanie dzisiaj przed tobą? Czym będziesz płynął?
Będę płynąć sztafetę z Alicją, Elą, Zosią i Grzegorzem.
Okej, a to będzie sztafeta stylem y, dowolnym czy zmiennym?
Zmiany?
A, okej. A jakąś indywidualną dzisiaj y, konkurencję masz, czy nie?
Chyba nie.
Dzisiaj ma- nie masz indywidualnej, czyli koncentrujesz się na sztafecie.
Tak.
Dobrze. A wczoraj y, były starty?
Czy był dzień wolny?
Wczoraj był dzień wolny.
I co robiłeś?
Imprezowaliśmy urodziny Szymona.
A na basenie też się kąpaliście?
Kąpaliśmy i była zimna woda.
Okej, i szybko uciekliście z basenu.
Tak.
Dobra, to ja życzę powodzenia dzisiaj w sztafecie.
Tak.
Kibicujemy i trzymamy kciuki.
Tak.
Dziękuję panu.